Ośla ławka.
Teraz będzie poranna gimnastyka, gimnastyka języka i mózgownicy, bo umówmy się, że, że kiedy każde zadanie staje się zadaniem domowym, musimy wziąć tę sprawę na warsztat i przyjrzeć się, czego to nasi podopieczni uczą się w szkołach.
Odrobinę, no.
Dzi-
Kochani, ale najpierw krótka informacja, kto zadawał te prace domowe wieki temu. O, Herflik, Smerfeta, Killer, Dziadzia, Pietraszka, Fiona, <laughs> tak jest, Puzon, Fugel, Trzęsi Łapa, ale kogo u Asi, u Asi kto zadawał prace domowe?
Herflik, kaczka i dzięcioł. <laughs> Asi. Cześć Asia, witaj.
Halo Asia.
Dzień dobry, Kowal u mnie był.
Ko- Kowal, Kowal.
Kowal był, Kowal, dobrze.
Ale taką miał łapę, czy po prostu tak się nazywał? Czy tak mówiliście na swojego nauczyciela od matematyki?
Y, To była pani.
To była pani, a pani, pani Kowal.
Pani Kowal, pa, a, to popatrz.
To się rzadko zdarza w przyrodzie. Także Oliwier, który w niejeden miech dmuchał, pewnie pani Kowal też by chętnie pomógł rozgrzać klasę. O, Oli, witaj w R M F Max.
Oliwier?
Witam serdecznie, dzień dobry.
U ciebie była pani nauczycielka od matmy czy pan?
Yy, tak, u mnie była pani, yy, nazywaliśmy ją Mucha, yy, ze
Pani. Mucha.
Mucha.
względu, tak, ze względu na jej okulary. Miała tak wielkie okulary, że naprawdę na pół czoła dosłownie.
O.
Pozdrawiamy, prawda, Oli?
Oczywiście.
Yy, tak, mam nadzieję, że tego nie słucha.
Pozdrawiamy Muchę.
I wbrew temu, wbrew temu, co mówiła pani Kowal i pani Mucha, wyszliście na ludzi.
Pozdrawiamy panią Muchę.
<laughs> Mimo że zasiadacie w oślej ławce, w której, uwaga, chcąc odpowiedzieć na pytanie, w której będą trzy opcje do wyboru, A, B albo C, zgłaszacie się albo Oliwier mówiący Mucha, albo Asia mówiąc Kowal. Okej?
Okej.
Wszystko jasne?
Jasne.
Okej.
Dobrze.
Proszę bardzo, pytanie numer jeden. Zaczynamy od przyrody.
Przyrody. Siłę wiatru. Siłę wiatru podajemy w A hektopaskalach, B milimetrach słupa rtęci, C metrach na sekundę.
Mucha.
Mucha, mucha,
Y, Kowal.
Oliwier, Oli pierwszy, proszę bardzo.
mucha. Oli, no, proszę bardzo.
C, odpowiedź C.
Metry na sekundę.
Metry, ba- dobrze, brawo, brawo, spokojnie, Asieńko, to dopiero, wiesz, pierwsze pytanie na rozgrzewkę.
Brawo, brawo, brawo. No, jeszcze dwa, jeszcze dwa, także jest szansa na remis i decydujące pytanie być może.
Teraz będzie coś dla Asi, może, może polski, co?
Ale to bardzo cię proszę, Polski, Polski. Jedzą, piją, lulki palą, tańce hulanka swawola, ledwie karczmy nie rozwalą. Ha, ha, hi, hi. Hejże, hola.
O!
Ach, poczekaj.
Kowal już Asia się zgłosiła.
Ko, pro, proszę, no, no.
No.
Nie wiem, pan Tadeusz.
I to jest... <laughs> No nie, no nie. Miałaś do wyboru pani Walewska, A, pa, B, pani Twardowska, a może C, pani domu.
Pan, pani
No, <laughs> proszę bardzo.
O, pan Tadeusz, no patrz.
Proszę, Mucha, Mucha, no prosimy.
Odpowiedź A.
A, pani Walewska, jednak masz szansę na remis, Asia.
Patrz, Asia, jeszcze jest szansa, to w takim razie technika. Uwaga, zajęcia technika i wychowanie do poruszania się po mieście.
Technika. Aha.
O.
W czwartej klasie na technice uczysz się na kartę rowerową.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Maćku, uwaga, nie byłeś w czwartej klasie, na to wygląda. U- Uwaga, od piątej się uczył.
Uczyłem się w piątej.
Uwaga, są kwadratowe y, na niebieskim tle, to drogowe A. Znaki informacyjne, B. Znaki nakazu, C. Znaki zakazu.
Mucha.
Mucha! No!
Mucha, Oli, dawaj no!
Mucha! Mucha!
Odpowiedź A.
A! Znaki,
Odpowiedź A.
Informacyjne, brawo!
brawo! Kwadratowe i niebieskie. Głośna, muzyczna ekotorba dla ciebie, głośnik bezprzewodowy będzie w środku, a i dla pani Kowal coś się znajdzie.
Ośla ławka.